Cześć, cześć, witamy Was na kolejnej naszej eksploracji. Tym razem obraliśmy sobie za cel miejsce pod względem urbexowym dosyć popularne, ale no, niestety owiane złą sławą. Ściśle jesteśmy w byłej już w ruinach kopalni soli w miejscowości. Postaramy się jak najlepiej ją Wam przedstawić dzisiaj, jak nam się uda. W trakcie eksploracji troszeczkę więcej opowiemy na temat historii tego miejsca, a jest o czym opowiadać, jest co zwiedzać. Także zapraszamy do zwiedzania razem z nami. Zanim dokładnie wyjaśnimy Wam, na czym polega owa zła sława, jaka jest związana z tym miejscem, cofniemy się troszeczkę bardziej wstecz do początków dziewiętnastego wieku. W roku tysiąc osiemset dwudziestym ósmym nie wydobywano tutaj jeszcze soli, wydobywano gips. W późniejszych latach troszeczkę bardziej zaczęto, bardziej zaczęto wiercić głębiej. Dowiercono się w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy do pokładów solnych.
No ale jak to zawsze bywa, w beczce miodu zdarza się też łyżka dziegciu i tym dziegciem okazały się niestety dosyć spore zbiorniki wodne, jakie otaczały złoża soli. No ale mimo wszystko postanowiono tutaj założyć kopalnię soli w tysiąc dziewięćset jedenastym roku i eksploatować ją mimo takiego, a nie innego zagrożenia związanego z tymi zbiornikami. Po wojnie cały obiekt oczywiście znacjonalizowano, stał się on państwowy. Należy też wspomnieć, że była to w pewnym momencie swojego istnienia największa fabryka soli w naszym kraju. Dostarczała ona nawet do, mówimy o okresie międzywojennym, do stu tysięcy ton soli. W późniejszym okresie, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku mianowicie, została jej nadana nazwa Kopalni Soli imienia Tadeusza Kościuszki. No tutaj widzimy cysterny, ponieważ już grubo, grubo po tych wszystkich wydarzeniach, o, którym te, o których teraz mówię, działał tutaj zakład, a właściwie firma trudniąca się naprawą cystern. Fajne kule. Trochę przypominają mi miejsce, które, w którym byliśmy na Zachemie. No, dosyć mocno. Widać nadszarpnięta hala.
Mam cię. Elegancko. Uuu. <laughs> Co, ciśniem do góry.
Pier...
Się minie.
Twój seksowny zadek nagram.
Oh yeah.
No tak się nie dostanie.
Z tej, z tej okienki nie. Masz. No jo, bo to jest...
Nie, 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 nie z tej, tylko tam jeszcze wyżej masz.
Nie. Trzeba wyżej zasuwać.
Ja.
Co to jest? To jest winda.
Uuu.
A za windą?
Ale fajny jest widok z windy, kurwa, na dół, nie?
To jest? Jeszcze stąd sobie uperspektywnie.
To jeszcze tam mam z góry, nie? Jeszcze lepszy. Chyba. Chociaż nie, akurat z góry tam już nie ma. Włas tu jest.
A tu są jakieś te?
Nie przejdę.
No jakoś nam się udało przedostać na łącznik. Widać, że troszeczkę tu już urbeksiarzy wyżłobiło szlak. Może teraz trochę zaczniemy historię na temat nieszczęścia, jakie spotkało ową kopalnię soli. Na skutek presji wywołanej przez ówczesną władzę ludową w latach siedemdziesiątych, ściślej w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, nastąpiła katastrofa, jedna z największych katastrof górniczych w historii Polski i w historii Europy też. W nocy z czwartego na piątego sierpnia wody, jakie otaczały zasoby solne eksploatowane przez kopalnię, przedarły się do najniżej położonych pokładów soli, bodajże do trzech najniższych poziomów. Funkcjonowało tutaj dziewięć poziomów, z czego sześć eksploatowanych. Przed wojną nie odważono się tego absolutnie ruszyć. Nawet niemieccy okupanci podczas wojny pod żadnym pozorem nie chcieli tego ruszać, bo wiedzieli, jakie zagrożenie to za sobą niesie. No ale Nasze ambitne, polskojęzyczne władze w latach siedemdziesiątych postanowiły jednak kontynuować akcję wydobywczą i powtórzę się, z czwartego na piątego sierpnia w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym nastąpiła katastrofa. Wody, wody, jakie otaczały zasoby, wdarły się do szybów, wypłukana została ziemia i zaczęły się tworzyć zapadliska. No oczywiście ewakuowano miejscową ludność, ewakuowano pracowników tejże kopalni. Prawie nawet chyba połowę mieszkańców ówczesnego ewakuowano, ponad tysiąc pięćset osób. Mnóstwo ludzi potraciło pracę, porozjeżdżali się po Polsce. A nad tą katastrofą, no niestety władze P R L-owskie roztoczyły kurtynę milczenia, no bo jakże to tak, w państwie pełnym sukcesów gospodarczych taka tragedia nie miała pod żadnym pozorem racji bytu. A tu widzimy, działają sobie jakieś przedsiębiorstwa. Mimo że jest weekend, praca wre, nie będziemy im się rzucać w oczy. No ogólnie obiekt strasznie duże robi wrażenie. No ale smutno się człowiekowi robi na duszy, kiedy ma się świadomość, co tutaj się wydarzyło. To było, tutaj było bodajże swojego czasu największe wydobycie soli w Polsce. W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych wydobywało się aż czterysta tysięcy ton. I przez no jedną nieostrożną, bardzo głupią w swoich skutkach decyzję wszystko zostało zaprzepaszczone. Już mniejsza o względy ekonomiczne, ale no szczęście w nieszczęściu, że nikt nie zginął tego dnia, że tylko, tylko, w cudzysłowie tylko ucierpiała infrastruktura. Wydaje mi się, że ten budynek, który akurat przemierzamy, to był magazyn soli. Świadczą chociażby o tym tutaj te wielkie dziury, mogły się tutaj znajdować kadzie, czy też jak to się inaczej mówi, elewatory, no w każdym bądź razie pojemniki na wytworzoną sól.
Jest, jest piękna połać terenu. I proszę, kochani, zobaczcie sami, co, co zostało z drugiej co do wielkości w Polsce kopalni soli.
Ale czad. Ale czad. Idziemy. To Vatos Locos Klan, a nie banda frajerów. Zapłacisz mi gotówką za poniesione straty. Mnie obchodzi, że nie masz sałaty. Tada! Pięknie.
Rage on that beat, going crazy.
Koło zamachowe od gitary elektrycznej. Właśnie weszliśmy do maszynowni.
Huta zgona.
Widok nad wyraz znajomy. I tu nawet widać, kto produkował te silniki. To są najprawdopodobniej silniki. Hucie Zgoda. Ona tak nawiasem mówiąc też jest urbexem. Ale rok produkcji mamy tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy. I to jest, proszę ja ciebie, maszyna parowa. I ona
A mówiłeś to do kamery?
do twojej mówię.
<laughs> Myślałem, że do tamtej. Nie wiem, czy będziecie słychać, wiesz, jak...
A, to jeszcze raz do pipi.
To możesz tam poopowiadać do Piotrka kamery, nie?
Właśnie weszliśmy do maszynowni, do serca naszego obiektu. To jest, proszę was, maszyna parowa. I ona funkcjonowała jeszcze za czasów swojej końcówki działalności, nawet w latach siedemdziesiątych. Zaraz zobaczycie, kto silniczki, bo to są chyba silniczki, wyprodukował je. Huta Zgoda. Ona, nawiasem mówiąc, też jest już urbexem. Nawet mamy rok produkcji, kawałek niżej, rok trzydziesty pierwszy. No dość znajomy widok, trzeba przyznać. W Krystynie były podobne maszynki,
Numer piętnaście dziewięćdziesiąt cztery, wiadomo nawet który.
ale no nieporównywalnie niżej. W Krystynie było to wszystko o wiele wyżej. Tutaj mamy prawie że na parterze. Ale robi robotkę. Całość naprawdę świetnie to wygląda.
Jak nam się kiedyś uda do tej huty Zgoda dotrzeć, to nie omieszkamy też jej zwiedzić.